U nas dom już jest udekorowany na święta. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak to u nas jest w tym roku, to zapraszam. W domu strzegą dwa dziadki do orzechów. Spore. Stanę obok jednego z nich, żebyście zobaczyli proporcje. A mniejsze pilnują wejścia do altany. Piękny wieniec. Zwróćcie uwagę na kolor. Bardzo podoba mi się ten intensywny, burgundowy kolor. I to, co się świetnie sprawdza, to ten rodzaj zawieszenia go na drzwiach bez potrzeby wiercenia. Żadnych otworów na haczyki. Ale jeszcze chcę Wam się pochwalić drzewem, które pojawiło się wraz z naszym wprowadzeniem się tutaj. To jest ostrokrzew. Drzewo, które nie gubi liści, przez to jest bardzo praktyczne. Stawiliśmy w tym roku na taki głęboki, szlachetny burgund i to jest kolor, który będzie pojawiał się w kolejnych dekoracjach i który będzie takim kolorem przewodnim tego roku. Trochę chciałam nawiązać do Madlenki i pięknego czekoladowego koloru i odejść od takiej klasycznej czerwieni, jak tą, którą mam teraz na sobie, na cześć takiego trochę zgaszonego, pogłębionego, burgundowego koloru. A ponieważ będziecie mnie pytać, to to jest i golf z dramy, który jest teraz w naszym nowym dropie, a to jest spódnica z dramy, która jest chyba z ubiegłorocznej kolekcji albo jeszcze 2 lata wcześniej. Mam ją do tej pory, uwielbiam ją. To jest ten rodzaj cekinów, który jest miękki, nie gryzie i idealnie się sprawdza na taki świąteczny. W tym roku świąteczne dekoracje przygotowaliśmy razem z panią Dominiką i jej bardzo, bardzo miłym zespołem. Było dużo pracy, ale spędzaliśmy ten czas naprawdę fajnie. Pokażę Wam później backstage, ale teraz chcę Wam pokazać efekt finalny. Zaczynamy od holu. To tutaj jest choinka, ale oczywiście nie ta główna. I piękna dekoracja na wejście. Zobaczcie ten kolor. Zdecydowaliśmy się na burgund w tym roku, który wygląda we wnętrzach trochę szlachetniej niż taka klasyczna czerwień. Uwielbiam tą konsolę i uwielbiam, że ona jest idealnym miejscem do tego, żeby dekorować w zależności od okazji.